Sposób numer 3, czyli fakturowanie fundacji rodzinnej za usługi wykonane na jej rzecz. Tutaj schemat jest podobny jak w przypadku spółek, to znaczy mamy naszą fundację rodzinną, która to fundacja rodzinna potrzebuje jakichś usług niematerialnych, na przykład po to, żeby należycie w sposób zgodny z interesem beneficjentów, w sposób zgodny z interesem fundatora zarządzać mieniem, które zostało fundacji rodzinnej powierzone. I oczywiście fundacja rodzinna może takie usługi nabyć od podmiotów niepowiązanych, od podmiotów zewnętrznych, czy też od osób niezwiązanych w żaden sposób z fundacją rodzinną. Natomiast przy założeniu, że mamy naszego beneficjenta i naszego lub naszego fundatora, który posiada kwalifikacje, który posiada umiejętności potrzebne do tego, żeby taką usługę wykonać, nie ma przeszkód ku temu, żeby właśnie taka usługa została wykonana przez właśnie naszego beneficjenta albo naszego fundatora, który oczywiście może to zrobić w ramach prowadzonej przez siebie jednoosobowej działalności gospodarczej. No i z perspektywy podatkowej, przy założeniu, że wynagrodzenie jest ustalone na rynkowym poziomie i takie usługi są rzeczywiście potrzebne z perspektywy fundacji rodzinnej, czyli te usługi nie mają fikcyjnego charakteru, może to być rozwiązanie korzystne, no bo tak naprawdę jeżeli mamy do czynienia z ryczałtem jako formą opodatkowania działalności gospodarczej, no to podatek, który znajduje zastosowanie w takiej sytuacji, to jest 15% albo ewentualnie